Cześć moi drodzy, z tej strony oczywiście Esu, to jest Life is Strange. Zapraszam was na kolejny odcinek z tej gry razem z Maxine. Maxine. Jesteśmy właśnie w domku, słuchajcie, państwa Chloe i powiedzieliście, żebym tutaj usiadł, że chcecie zobaczyć przemyślenia, więc zrobię to, słuchajcie, spełnię wasze życzenie. Zobaczmy, co Maxi ma do powiedzenia na temat tej chujowej jakże sprawy.
I'm still overwhelmed by this new reality.
Przytłoczona.
And I feel so guilty for putting Chloe and her family through this.
Było grzebać w zdjęciach? Było cofać czas? Halo?
I could give Chloe the choice of keeping William alive, but that would be cruel.
That would be cool.
But then I see that they're a family again, and who am I to judge?
<laughs> No słabo. Fajna rodzinka, nie? Dobra, wstajemy. Dobra. I skoro Max nie chce zadecydować, to cóż, chyba mi przypadnie ten przykry obowiązek decydowania o losach rodziny Chloe, więc w sumie miałem znaleźć jakąś morfinę i chyba oni mają w tej... O chuj, jak ciemno. Czekajcie. Otworzyła w ogóle, wow, otworzyła światło oczami, znaczy włączyła. Lustro, spójrz, czekajcie, gdzie ona trzyma te silne dragi? Oczywiście, że tu.
Here it is.
O kurwa, od razu nad kiblem.
I never thought I'd be delivering morphine to my best friend.
Podaj sobie.
The bathroom looks almost the same.
Jakie leki w ogóle.
Just more medicine.
Widać, że Amerykanie, nie?
It's cool that Chloe uses natural medicine too.
Szafka pełna leków. O, używam medycyny naturalnej. Co tam takiego leżało z medycyny naturalnej?
It's cool that Chloe uses natural medicine too.
Co to w ogóle ma być? Jakieś suple.
Nothing here.
Jakieś grzyby kombucha je. Dobra, idziemy, słuchajcie. Idziemy na dół. Czas wstrzyknąć trochę zabawy w jej żyły. Czas ją trochę rozruszać. <laughs> Jeszcze wstanie, zobaczycie.
I think Joyce's tips will cover all this.
O czym do mnie mówisz? Możesz mi to wyjaśnić? Czekaj, porozmawiam z tobą.
Hey, William.
Hey, Bill.
Am I bothering you?
Why, yes, Max, I love going through bills. <laughs> Kidding. How can you bother me?
A, super żart, kolego, naprawdę rozśmieszyłeś mnie.
I haven't seen you in forever.
I know. You look exactly the same. <laughs> It's so cool.
Good, or I'd be scared if I didn't look like me. <laughs> Of course, you seem more adult.
Żartowniś, nie? Z tego tatuśka.
So what's on your mind?
Boję się. Boję się zapytać. Dobra, o Chloe.
I don't know how to say this, but I'm truly sorry about what happened to Chloe.
Me too. All it takes is a few minutes to change a girl's whole life. But she's alive. And she's been a trooper.
She's been a trooper. W ogóle powiedział, że żyje, ale zaraz będzie trupem, czaicie? Jaki tatuś?
Is she mad at me for not staying in touch?
Dobra, pogadajmy.
She should be. I have no excuse.
She was disappointed, but she knows you care. And I know how hard it is to process all this.
Ej, kurde. Przejebane mamy.
It's taken us years.
William, I just want you to know that whatever happens, I'll always be here for Chloe.
Aha, jasne.
Always.
I know you will, Max.
Cofnij czas i kurde... Zabij go. <laughs> Wycieczka do Paryża, dawajcie.
So you finally made it to Paris.
Oui, as they say. <laughs> Not me, because I can't speak French.
Oui, że chodzi, że my, czajcie? Oui.
But it was a great experience, especially for Chloe.
I can see her loving it there. You guys rock for going on a family adventure like that.
Ona na tym wózku tam pojechała do tego Paryża?
She talked about going to school there, but that's not practical anymore.
O,
It's not fair, Max.
to nie fair.
I was impressed by Chloe's room and all the high-tech equipment.
You should be. We could buy a few mansions for what it all costs. The insurance helps, but I don't know, Max.
I know it must be hard on you guys financially.
<laughs> Słabo.
These bills are more like crushing. We have to mortgage our home, and that's pretty scary. But we'll get through it.
Przejebane.
Price is always right. Get it?
Hajs się musi zgadzać.
No?
Nie. <laughs> Wyjdź i ta cisza, nie? <laughs> Teraz nie będę odpowiadał. Tak, nie dam mu tej nadziei, słuchajcie, nie powiem, że no stary, no masz rację, tylko będziesz na mnie patrzył i w twoich oczach zacznie gasnąć powoli nadzieja, kiedy będziesz widział smutną minę Max, kiedy Max nie do końca wierzy, że wam się uda. Dobra, spytajmy o Joyce.
Being around you and Joyce again is so nostalgic.
Very old school, as they say. <laughs> I think it's great for Chloe to see you. Makes Joyce happy, too.
W ogóle gadam z tym ojcem, a morfina w kieszeni, nie?
So it's not all bad news in Arcadia Bay.
<laughs> Kurde mać, nie wytrzymam.
Or is it?
Wow, ależ tutaj jest do gadania, ludzie. Czekajcie, o Prescottów spytam, to mnie ciekawi.
The Prescott family might be bad news. What do you think about them?
Evil. Next question.
Next question.
Sounds like you know them well.
Zhejcił ich.
More than I want to. But Joyce has to work for those greedy bastards at Pan Estates. I don't even like to think about it.
I was reading about that missing girl, Rachel Amber.
Rachel Lamba.
Oh, yes, she went to Blackwell, right? Oh, poor thing. That's a real nightmare for a family. I get scared thinking about Chloe and that we might lose her someday.
Dobra, stary, nie smuć się. Dobra, nie będę pytał o tą pogodę, nie chce mi się, słuchajcie. O, jeszcze o żonkę wypytamy. O kurde, co jest? Nie da się? Ty, nie da się żonki spytać.
Dziwne.
I have to go see if Chloe needs anything.
Dobra, spoko. Idziemy. Ludzie.
It was so great talking with you again.
Czas zacząć akcję.
<laughs> You act like it's the last time.
<laughs> Bo to jest ostatni raz, stary.
And please, keep me from these bills whenever you want.
Smutne. Smutne, ale prawdziwe. Get used to it, sister. Bądź twardy, bądź twardy, cofnę czas i nie będziesz znowu żył, biedaku. Cicho, ptaki. Ptaki się śmieją jeszcze z jego sytuacji. Straszne. Ptaki z piekła. Dobra, dawaj. W którą nogę? Bo widzę, żyły się zapadły.
Finally. Give me the blue pill.
I'm sorry. I'm nosy, but not precise.
The red and the blue pill.
Go ahead and plug it right in. It's so easy.
W gardło pewnie.
And painless.
W gardło trzeba.
Okay, but get ready to yell for your folks if I screw up.
Wołaj rodziców, jak dostanę ataku.
Oh, trust me. I will.
I zacznę puchnąć. Słabo. Adrenalina w serce. Podłączyła. O, spoko.
Of course, my pain just keeps getting worse. But you caught me on a good day.
Słabo, jeszcze ją boli.
Max, I'm so grateful that I'm even able to hang out with you.
Ona nie śpi, bo ją boli.
See, I'm getting mushy. I'm already high. <laughs>
You're so adorable. Do you want anything else?
Stop me if I'm being too emo, but can you grab one of the photo albums over there? I'd like to check out some old pictures of us when we were kids.
Ona się strasznie zmieniła, ludzie.
Please. My diary is like emo ground zero. Plus, Max Caulfield does not pass up a photo op with Chloe Price. Ever.
Dobra, ale gdzie to jest? Ludzie! Gdzie kuźwa pod wózkiem? What the fuck, zobaczcie, ta rura. Rura do odsysania odchodów, to jest straszne, ja nie mogę na to w ogóle patrzeć. Zobaczcie, ona na niej siada. Manipulator. Ator manipulator. <laughs> Taki żart. Dobra, czekajcie, okno, gdzie to może być? Czekajcie, o, jest tu. Dobra, oglądamy. Krzesło, siadam. Oglądaj. Oglądaj, jak kiedyś byłaś zdrowa i się smuć. Smutne to jest strasznie.
Is that okay?
Patrz, tutaj miałaś nogi. O, a tutaj biegaliśmy.
Oh my god, look how little we are there. We look like toys.
Jak zabawki.
I remember that day by the lighthouse.
My dad was pissed at us. He actually tried to give us a timeout.
And you laughed at him.
What?
<laughs> My dad would have banished me.
Banished. Przewróć stronę. <laughs> Ja pieprzę, co się dzieje w tej grze. Dobra.
Whoa, awesome picture. We look so badass in our pirate gear.
We should have taken over Arcadia Bay when we had the chance.
There's still time for you.
Uuuu.
Ta cisza. Ta niezręczna cisza, która właśnie zapadła. <laughs> Kto przewróci stronę? O, what the fuck, jestem w jej głowie. Przerażające, tam nie ma nic. Ona jest robotem. Ona jest syntkiem instytutu.
Oh man, there we are making pancakes. I love that shot of us. It's hard to believe my dad took that picture only 5 years ago.
Literally seems like yesterday.
Wow. Zrobić zdjęcie, jak naleśniki jadły?
I wish it was.
Me too.
O Jezu, jakie to jest smutne.
Photo.
Dawajcie dalej, kuźwa, ta gra już taka będzie do końca.
Maybe I could...
Bo już nawet nie wiem, czy ja mam... Co się tam dzieje? Uuu.
Listen, Max. My respiratory system is failing, and it's only getting worse. I've heard the doctors talking about it when they thought I was zonked out.
I co teraz?
So I know I'm just putting off the inevitable while my parents suffer along, and I will too.
O nie. O nie.
This isn't how I want things to end.
What?
Ja będę musiał ją zabić.
What are you saying?
I'm saying that being with you again has been so special.
Będę musiał ją udusić poduszką.
I just wanted to feel like when we were kids running around Arcadia Bay and everything was possible, and you made me feel that way today.
Straszne. O kurwa.
I want this time with you to be my last memory.
Fuck. Ona teraz umrze.
You understand?
W tym odcinku.
Yes, I do.
All you have to do is crank up the IV to 11.
O. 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 Ja nie mogę tego zrobić, ludzie. Ja nie mogę tego zrobić, to jest za mocne. Ja myślałem, że scena z Kate jest mocna, ale kurwa, proszę was. Odmów, nie wiem, ale można nie wiem. Nie, no kuźwa, nie zrobimy jej eutanazji, ludzie. Kurwa. Oh shit. Ta gra się robi coraz mocniej gruba. Co mam wybrać? A dlaczego na 11? Czy to jakiś specjalny numer? Odmów. Nie wiem, dobra, dam nie wiem. Jakie chamstwo.
Chloe, I really don't know if I can do this. I had another friend who wanted to end it all, and I did everything I could to try and save her life.
Dobrze, dobrze wybrałem.
How can I be responsible for ending yours? I mean, there's got to be another way.
O kurde.
Max, you were there for your friend, no matter what.
Grubo. Gruba gra.
Now I'm asking you to help me the same way.
I want to help you, Chloe, but I think my help is hurting.
No.
At least you have a choice. When you want to make a decision, you can just do it. Look at me. I'm at the mercy of everybody. For once, I want to make my own choice.
Ale słabo.
The most important one in my life.
O nie. Kurde, ona ma też ręce sparaliżowane.
Please, help me, Max.
O nie! <laughs> Ten wybór, ludzie! Ja myślałem, że wystarczy powiedzieć nie wiem i pójdziemy dalej po prostu. Nie, po prostu jest niemożliwe, ja w ogóle nie wiem, co mam zrobić, kurwa. Odmów, zgódź się. Ja nie mogę jej zabić. Nie ma takiej opcji. Sorry, zrzucam odpowiedzialność na twoich rodziców.
I can't. It wrecks me to see you in any pain, but I don't have any right to do this.
I'm an adult. I'm giving you the right.
Daj mi to na piśmie.
Joyce and William.
I already said my goodbyes to them, but they won't honor my wishes.
Pożegnaj się z nimi, powiedziała dobranoc po prostu pewnie po jakimś obiedzie.
You will.
I can't kill you with an overdose.
Morfiną zajebać, Boże.
Max, I'm dying from my illness, not my dosage. This accelerates the process. I'd rather go out on a wave than a rock. And I want my best friend to help me out.
I am going to help you, but not like that. You have to believe me, Chloe.
Cofniemy czas, damy radę. Cofniemy czas.
Why, Max? You're just bailing on me like everybody else.
Jaka pipa.
Why don't you go now?
No to pójdę.
You've been wanting to since you got here, right?
Jezu, ona jest tak samo irytująca jak wtedy, jak miała te niebieskie włosy, słuchajcie.
So go and don't come back.
Chloe, I am never leaving you again.
Słaba jest ta przyjaciółka, naprawdę. Dobra, trzeba cofnąć czas chyba. Ale chyba mogę ją tam jeszcze tym zabić, czekajcie. Skup się na zdjęciu. O, będziemy cofać czas. Dobra, damy radę.
I'm sorry, William.
Czyli jednak cofniemy się do tamtej rzeczywistości, gdzie William nie żyje. No i dobrze, no i kurde. Przynajmniej nie będzie musiał płacić rachunków. <laughs> Czajcie. <laughs> Super. Dobra, czekajcie. A, D.
Who wants to help me make crepes?
Okej. No to ładnie powiem wam.
Someday Dad'll get one of them newfangled computers.
I hope the flash didn't scare you, Max. This is a keeper.
Tak, wystraszyłem się strasznie. Dobra. Idzie po swoją śmierć.
Hello? Hey, honey.
Właśnie rozmawia ze śmiercią. Umawia się na spotkanie po drodze do sklepu.
Shit, where are my keys?
No dobra, wyrzuj je, szybko, wyrzuj je, <laughs> wyrzuj je, wyrzuć je, przeżuj je. <laughs>
Aha!
Papa, tatko.
You can't hide from me forever.
No, jaki zadowolony. Zaraz nie będzie mu do śmiechu i całej rodzinie.
And no Chloe and Max wine tasting session.
Dad!
Don't blow it.
I David Madsen sobie porucha.
Tonight your mother plans to make us her world-famous salmon surprise with chocolate cake for dessert.
Mamuśka, zobaczycie, bo już nie będzie kierowcą autobusu.
Max, you'll be here too, right?
She's never leaving me.
That makes all of us.
Odszedł. Odszedł do światła, słuchajcie. Jezus. Jezus. No, słabo Maxi, słabo Maxi, ale trzeba było. Trzeba było.
Max, you are being so fucking strange. Like you're never gonna see us again.
Chloe, I'm so sorry. I tried to make things different for you.
Po co ty to mówisz?
I did try.
Po co ty to mówisz?
I'm sorry.
Ona nic nie zrozumie.
I don't know exactly what you're talking about, but come on. You have made things different, like my whole life. You're my best friend.
No teraz już tak.
I've got you and a great family. What's to be sorry for?
<laughs> Zaraz będziesz miała tylko jedną rzecz z tych dwóch.
We'll be best friends forever.
Słabo.
And when we grow up, we're taking over the world.
Listen, whatever happens, I want you to be strong. Even if you feel like I wasn't there for you. Because I will never abandon you, Chloe. I'll always have your back.
Ej, bez takich obietnic, mnie Chloe wkurwia.
Always.
Ja bym wolał kogoś innego za przyjaciółkę niż Chloe w tej grze. Sorry. Dobra, znowu się zmieniają zdjęcia. Fajnie jest. Fajnie jest. W ogóle jaka porąbana akcja, słuchajcie, z tym zabijaniem jej tą morfiną. Ja w ogóle nie wiem, jak można byłoby to zrobić. I ciekawe, co by było potem. Gdybym coś takiego zrobił, to przecież... O, tutaj będzie z David Madsenem. LOL. Jak ją powąchał. O, ale tym razem zobaczcie. Hehe. Hehe, tym razem się nie rozbiła. No jak tańczą w zachodzącym świetle. Słońcu. O matko, to zdjęcie, jakie depresyjne. Ło, ona zrobiła takie zdjęcie? Okej. No, lepsza rzeczywistość, słuchajcie, no co ja wam powiem. Jest o wiele lepsza. Jakieś dziwne zdjęcie. Well. No ciekawe, czy jeszcze dużo tego sezonu zostało, znaczy epizodu czwartego. Jestem ciekawy. No ale dobra, cofnęliśmy się, fajnie. Liczyłem na to, słuchajcie. Liczyłem, że się uda i się chyba udało. Fajnie jest. Jesteśmy znowu razem. Znowu buntownicza Chloe.
Chloe buntowniczka. No, jest.
Chloe, you're back.
You're back.
Whoa, whoa, down, Max. You get one kiss, now you're all over me?
I'm so glad you're here.
<laughs> Tylko tatuś nie żyje.
You sound high, but thanks for the morning grope. Since we were up all night playing CSI Arcadia Bay, I was still spaced out here trying to put all this info together.
Ta wesoła, <laughs> wesoła muzyczka.
Max, did you forget we've gone over this? I hope you weren't messing around with time while I was sleeping.
Not anymore.
No, nawet nie wiesz jak.
I'm just spaced out too.
Prawie wstrzykłam ci marihuanę w gardło.
Welcome back to the real world, Max. I don't think I can ever tell Chloe about what happened.
No nie mów, kurde, nie mów. Co ty pojebało? Czekajcie, mam wstać?
Let's look at the big board and see all our pieces in the puzzle so far.
A, mogę wstać, dobra. Co? Spójrzmy na tablicę. A, uuu, alright. Co my tu mamy? Co to jest? To śledztwo, słuchajcie, ale w ogóle jakie tło. O, tutaj jak Kate wącha paluchy. To te zdjęcie.
So close yet so far away. We have to do three main things.
Right. What things?
1, decipher Frank's logbook.
Cio!
2, get Nathan's phone to find out where he's been during the Vortex Club parties with Kate and Rachel.
Okej.
And see whatever hidden shit he's got in his messages.
3, beat Step-Douche Dan until he tells us about Frank, Nathan, and the Dark Room.
Oczywiście, czytanie SMS-ów, standard. <laughs> Tłuc chuj trzyma.
Too bad I don't have a gun anymore.
Yes, that's the solution.
What? Tłuc chuj trzyma?
We'll have to do this on our own.
Alright.
Dude, at least let me kick his ass, then rewind. Fine, whatevs. It's your power.
Which I can't waste on shit like that. Or Blackwell would be in big trouble.
Bicie Davida to nie jest shit like that.
You didn't even let me take that money to pay Frank off.
To jest serious stuff.
And I'm glad. We have to be better than that.
I know. You should get busy in the garage to see what dirt you can dig up.
Wyszukiwanie brudów w garażu. Pewnie chodzi o brudne ubrania Dawida.
I'm gonna cyberstalk some names and see where that leads, or to who.
Jego majtki.
And be careful of Step.
Czy będzie przetrzepać majtki Dawida?
He's not gonna be a happy camper after you reamed him yesterday and Mom is giving him the boot.
I'm on it, partner.
<laughs> Dobra, idziemy do garażu. Szybko! Coś jeszcze zaczęła mówić. O, znowu ten ptak.
Oh no. The poor little bird has been trapped in here.
Serio? Boże, jest w tej ciemni. Boję się go. Wystrasz. Poleciał. Okej. Dziwne, słuchajcie, z tym ptakiem. Czekajcie, dobra, nie będziemy znowu myć zębów.
Kurde. Może się nie wystrasz, czekajcie, otworzę okno. Ciekawe, czy to ma sens go w ogóle wypuszczać tutaj. No ale dobra, spróbujmy.
Fly, be free.
<laughs> Jak poleciał, jak dziwny ptak. To będzie miało swoje konsekwencje. Ptaki, cicho! Boże, te moje ptaki. Ej, wiecie co, to ja nie wiem, czy nie cofnąć, bo to może mieć swoje konsekwencje. Na przykład ten ptak może nas uratować w przyszłości, albo nam jakoś przeszkodzić. Ale okej, dobra, powiedzmy, że zróbmy tak, no. Bądźmy dobrzy dla natury. To natura będzie dobra dla nas. Tak mi powtarzano. Dobra, idziemy w dół. Idziemy w dół, teraz chyba po morfinę. <laughs> O nie, David Madsen, kutasie. Wyprowadza się? Tak! Tak! Patrzę na jakieś zdjęcia.
You won this battle, Max. You broke up my family.
Haha!
I salute you.
David, I didn't try to hurt you.
Fuck you in the ass.
Ever. But I won't let anybody hurt Chloe.
Czy to jasne, byku?
Too late, isn't it? You just better be damn careful with her.
I idzie się powiesić w jakimś motelu przy drodze, zobaczycie.
Don't you wander off with the dark.
Ubierze się w swój, kuźwa, strój z wojska i się zabije. No dobra, nie ma tego Davida, więc trzeba mu jeszcze bardziej <laughs> dojebać, czyli pójść do garażu i przeszukać jego wszystkie rzeczy. Super. To jest plan. To jest plan Maxi.
It looks like David finished his car repairs. Maybe there's some new clues around.
Ale kurde, nieźle, nie wiedziałem, że aż tak można. W ogóle wyprowadził się, czaicie? Ja pierniczę. O. Yo, yo, Max. Co? Chloe do ciebie napisała, nie miałem jej numeru. Nie wiem, chyba będziemy mogli wybrać, czy pójść z Chloe, czy pójść z Warrenem gdzieś tam na ten. Na lody. Czekajcie, jest e-mail.
Should I have signed the petition? Blackwell sure isn't safe and private anymore.
Okej, nie wiem.
Oh, meow, Miss Grant. Twist that knife. At least he has one weird fan.
O kurde. Drogi panie Madsen, od anonimowych, chciałbym powiedzieć, że nie zgadzam się z tym, co pana spotkało i że do tej szkoły chodzi zbyt dużo metroseksualnych no-life'ów. Czułem się bezpiecznie w internacie, kiedy pan go ochraniał. W ogóle <laughs> boję się tej szkoły.
Wish I had surveillance.
Footage of that conversation.
Dawid Manson, odbiorca Raymond Wells. Przepraszam za mój wczorajszy wybuch w pańskim gabinecie. Wow. W Akademii Blackwell jest rak, a beze mnie będzie się on rozprzestrzeniał. Jezu, jaki on jest straszny ten David. Jak on w ogóle traktuje swoją robotę? To jest przejebane.
Surveillance cameras at Pan Estates? David must be working for the Prescotts too.
No i też chcą kamery tutaj dać. No proszę, no proszę. Fajnie, fajnie. Papierowa kulka. O, zobacz, może coś zgniótł.
There's more to David Madsen than meets the eye. He should finish this letter to Joyce.
Pisał do Joyce. Wiem, że nie jestem dobry w tłumaczeniach. Nigdy nie skrzywdziłem ciebie ani Chloe, kłamie. Owszem, przekroczyłem granicę z tymi kamerami, jest mi wstyd. Jesteś moją żoną i partnerką seksualną. Zamierzałem ci wszystko powiedzieć, nie potrzebowałem dowodów. Uczennica niemal popełniła samobójstwo. Ty wyrzuciłeś mnie z domu. No i kurwa, no i starek, taka karma. Co ja ci mam powiedzieć na ten temat?
Oh, that makes me sad. It was so incredible to see William again. I wish Chloe could too.
William Staff, wow, ale broń zostawił.
Either Chloe stole another gun, or David is out there armed.
David się uzbroił. <gasps>
What the hell did David do for Nathan? And what did his dad do for David?
What? Panie Madsen, dziękuję za pomoc z Nathanem, doceniam to. Czyli David coś z Nathanem zrobił i ojciec Nathana mu podziękował. Ciekawe, słuchajcie. A może on, słuchajcie, dał broń. Po prostu. Bo faktycznie nie ma dwóch. Wcześniej nie było jednego. Ciekawe.
I wonder if David is going to the party.
O. To chyba, słuchajcie, jeszcze w tym będzie. Wydaje mi się, że jeszcze w tym epizodzie będzie ta impreza końca świata, czy coś takiego. O matka, jakie skwaszone szafki.
Whoa, that is a serious padlock on that locker. Hey David, what you hiding?
O. Ładnie tam coś poukrywał. Are you fucking kidding me?
For once, I don't have time to search for the code. Oh, I need to find a way to break this padlock.
I jeszcze rozwali to.
Look at the baby blue jay eggs in the nest. Excuse me. Just one picture, please.
Jak słodko. Gniazdo. Ale to będzie miało swoje konsekwencje. Czy to ma sens w ogóle? Dobra, czekajcie, zrobimy zdjęcie i przesuniemy z powrotem. Nie wiem, czy to coś zrobi, słuchajcie, to...
Another photo from my Arcadia Bay Wildlife series.
Czemu to może być konsekwencje? Przesunięcie deski? Are you fucking kidding me? Czekajcie, przesuniemy.
Oh, thank you. Sleep tight, my eggy leg.
Śpijcie słodko, jajeczka. Tak się z moimi jajkami wieczorami żegnam.
Dobra, co tutaj dalej jest? Co tutaj dalej jest? Są drzwi, ale nie wiem, jak otworzyć tą kłódkę. Dobra, moi drodzy, w kolejnym odcinku to zrobimy, także śpijcie słodko jajeczka, pozdrowienia, kciukujcie filmy
It's amazing how much drama this living room has seen.
i komentujcie poniżej, właśnie tam, och tak, właśnie tam. Także trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych seriach i na live streamach wieczornych, ludzie, do zobaczenia, dzięki, że oglądacie tą serię i pa pa, cześć!